Witam. Dzisiaj kilka słów o tym, co się czasami zdarza na budowach. Czyli pomyłki, błędy. No jest jak jest. Tak samo na domku jednorodzinnym może Wam coś się zdarzyć, tak samo może się zdarzyć i tutaj. Tu zobaczcie, już jest basen prawie, prawie. To, co folio jest obklejone, to już jest, boki są zrobione. Jeszcze dół. Tu na dole przyjdzie blacha. Blacha ze stali nierdzewnej. I taka będzie. Są już schody też, jak widać. Tu musimy wylać teraz betonem na ten styropian, który jest styrodur, pod spodem ten zielony. Trzeba wylać to betonem i później jeszcze przyjedzie firma i położy właśnie blachę. Będzie pospawane, potem wyszlifowane i nie będzie znaku, będzie picobello. Także coś jest. Mieli dzisiaj montować okna, już te, które są tam. Nie mogę tak stawać pod ten, bo wtedy słabo widać, ale ze względu na bardzo złą pogodę e, odpuścili sobie i będą robili to jutro. Nie mogliby dźwigiem podać, a okna są bardzo duże. Jak widać, to jest gdzieś jakieś sześć metrów na pewno okienko, no i prawie trzy metry wysokie, także troszeczkę jest. Będzie dzielone na trzy części, także trzy takie wkłady, później przyjdą z szyb. Znaczy one już dzisiaj były z rana, ale pojechały z powrotem. Trochę mamy bałaganu. Ten sufit już jest skończony. Tak, tak to mniej więcej wygląda. Czyli jest ta czarna płyta z, z takich wiórów drzewnych. No i te dechy. Te, tą czarną część trzeba jeszcze pomalować. No nie ma jeszcze lamp, wiadomo. Te czarne wszystkie płyty trzeba pomalować, bo po prostu są zakurzone, brudne, ale to później, jak już się trochę w miarę ogarnie. Jest styropian na posadzkę, tak? Czyli, bo wiadomo, tu będzie centralne ogrzewanie, czyli posadzkowe. I co tu jeszcze? Ja tutaj akurat się dłubię sobie, robię coś. Robię zabudowę. Tam jest ciemno, więc nie wiem. Zaraz zobaczymy. Ja tutaj już zrobiłem w zasadzie, tylko teraz trzeba rigipsem obkręcić tu. Czyli taka zabudowa na, na takich profilach sufitowych. Je teraz się usztywni. Ja usztywniam je na takich właśnie, takimi uszami. Zrobione z też profila. Normalnie powinno się robić na, na specjalnych uszach usztywniać, ale jak się nie ma, to można zrobić z takiego profila. Się zacina, się zagina, potem się skręca i też działa. A miałem Wam powiedzieć właśnie o tych rzeczach, które się zdarzają na budowie i taka zdarzyła się tutaj. Hydraulicy chcieli, żeby przesunąć im, tu jak widać jest otwór, i chcieli, żeby przesunąć im jeszcze, wywiercić tutaj jedną dziurę po to, żeby, żeby mogli rurkami wyjść do, do podłogówki, tak? Bo tam będzie rozdzielacz pod spodem, a tu pójdzie to w podłogę. No i zobaczcie, jak to się skończyło.
Widać te kable? One były ucięte, teraz już są poprawione. Tam widać pewnie takie dziury. Centralnie pięć kabli się przecięło. No takie życie, czyli te kable trzeba było wyrzucić wszystkie, te, które już były założone. One sobie po prostu przechodziły tutaj i tam wychodziły, w tamtym miejscu. Tak po prostu źle było to wymierzone, rozliczone. <clears throat> No taka robota jest na budowach czasami. I teraz, teraz już poszły po prostu tam częściowo pod spodem, pod sufitem, bo tam jest techniczne pomieszczenie. Tu pod spodem jest techniczne pomieszczenie. Wiecie, taki basen. Yy, wygląda, że nie ma tam dużo rzeczy, ale tam naprawdę jest sporo yy, w piwnicy jak gdyby, sporo rzeczy, żeby to wszystko funkcjonowało. Sporo maszyn. <clears throat> No i co? I jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, bo to, to taka po prostu przypadek. Przecięło się pięć peszli z pięcioma kablami. No i trzeba było to poprawić ogólnie bezproblemowo. Tak się po prostu czasami na budowach dzieje. Lepiej jak nie, ale jak się dzieje, to się dzieje. A tu Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. W tym miejscu mamy piękne drzwi, prawda? Miały te drzwi być, ale zobaczcie, jak to teraz tu wygląda, bo tutaj już podosypywana została ziemia. <clears throat> Tam jeszcze później tę rurę się położy, tu jeszcze trzeba trochę dosypać. I zrobił się taki lej. Jak widać też z odpływem, ale ze względu na to, że o ile w lato by to działało, to w zimę mogłoby nie zadziałać. Wiecie, napada dużo śniegu, bo, bo tutaj pada dość dużo śniegu, czasami metr albo i więcej. I to ta dziura byłaby zupełnie zasypana. Projekt był fajny, ale jak już teraz się to zrobiło, zresztą to widać, bo tu dzisiaj padał deszcz, to widać jak, jak tutaj powymywała woda i wszystko tu tutaj stoi. I ten problem powoduje to, że te drzwi zostaną po prostu zabetonowane, czyli szalunek i beton. Nie wiem, chyba beton, bo raczej cegło tu nie pójdzie. Coś tu słyszałem, że betonem. I takie same drzwi są jeszcze z drugiej strony i też będzie zamknięcie, czyli po prostu nie będzie tutaj nic. Także firma przyjechała, robiła tą ziemię ze dwa dni, żeby tu tak pousypywać jakoś ładnie, wiecie, żeby to jakoś w miarę wyglądało. Z tamtej strony jest trochę łagodniej, ale też jest lipa i też woda stoi. I w zimę właśnie jakby zamarzła, a może wtedy zamarznąć tu na dole, to wtedy tutaj woda by po prostu przez drzwi ciągnęła do środka. Więc zapadła decyzja zamurować, zabetonować. I takie to nasze y, losy są. Tutaj jeszcze, jak widać, jest też y, przygotowane już do zasypu. Będzie zasypywana celulozą, czyli y, tam widać są już otwory porobione, y, żeby, żeby właśnie zasyp zrobić.
Tu w Niemczech robi się to, tak jak Wam już kiedyś mówiłem, zupełnie inaczej jak w Polsce. Jakiekolwiek zasypy, czy to jest w ścianie, czy w suficie na górze, na poddaszu na przykład, zawsze daje się O S B od spodu, zawsze. A dopiero potem jeden rygips. Te dziury będą też zaklejone, specjalne są takie wkładki. Jak będą już montowali, to Wam pokażę przy okazji kiedyś. Też będą, żeby tam nie dostała się żadna wilgoć. Tak samo każde łączenie tej płyty, jak widać, jest klejone specjalną taśmą, jakąś tam para szczelną. Nie może tam dostawać się mm, żadna wilgoć. To już kiedyś Wam mówiłem. U nas robią to trochę innym systemem i mówią, że jest ok. Tutaj robią inaczej. Na pewno jest to drożej. Moim zdaniem też lepiej, bo tam wilgoć się żadna nie dostanie. Tutaj jest na przykład gniazdko, tu będzie specjalne gniazdko. Też Wam kiedyś pokazywałem już specjalne gniazdko, które też wilgoć przez nie nie przechodzi, czyli jakby bez dziur z tyłu. Te kable będą przechodziły przez taką gumowe, gumową jakby obejmę, że potem ta obejma na kablu się zaciska i po prostu tam wilgoć przez gniazdko też nie pójdzie. Tak mówią tutaj Niemcy, że tak to musi być fachowo zrobione. Inne wykonanie jest niedopuszczalne według nich. U nas jeden rygips dziur, drugi rygips i fertik, nie? A tutaj jest troszeczkę inaczej. No cóż, takie życie. Także króciutko tylko takie dwie rzeczy z kuchy, jak to się mówi. Po prostu takie rzeczy się zdarzają na budowach. Tak samo się zdarzyło tutaj. Czyli plan był fajny, że tędy będzie można było wyjść, tam się zrobi jakieś schodki, się pójdzie na górę, bo na górze, tam na górze będzie taras. Na razie dach stoi też trochę, bo ta pogoda jest fatalna, więc innym razem Wam pokażę tam górę. I miał być taki plan, że sobie tędy się wyjdzie, albo tymi drugimi drzwiami z drugiej strony i sobie na górę, na taras się wejdzie. Teraz plany się zmieniły i trzeba myśleć jakoś inaczej. Także tyle, no. Kiedyś tu pewnie przyjdą drzwi. Na razie mamy takie folie. Okna przyjdą jutro, także już będzie ok. I tyle. Później tu trzeba posprzątać, jak już będą okna posprzątać i pewnie po niedzieli bierzemy się za styropianek, kładziemy pierwszą warstwę, drugą warstwę na krzyż, wiadomo jak się kładzie to chyba nie. No i potem hydraulicy położą rurki, rurki też już są. Także pomału, pomału, nie wiem, za tydzień, za dwa będzie już tutaj zrobiona wylewka. Także trzymajcie się i obyście na waszych budowach mieli jak najmniej takich dziwnych przypadków.